Kontrole z wiaduktów. Funkcjonariusze policji weryfikują, czy uczestnicy ruchu drogowego przestrzegają przepisów. Posypało się już wiele mandatów.
Mundurowi coraz częściej rezygnują ze standardowej kontroli z nieoznakowanego radiowozu. Sięgają po bardziej oryginalne rozwiązania. Ustawiają się na wiaduktach nad autostradami i drogami ekspresowymi, używając do pomiarów laserowych mierników lub dronów. W ten sposób są w stanie skutecznie kontrolować, czy kierujący podczas jazdy używają telefonu lub mają niezapięte pasy bezpieczeństwa. Ze szczególnym zainteresowaniem przyglądają się kierowcom pojazdów ciężarowych kategorii N2 i N3. W tym przypadku chodzi przede wszystkim o przestrzeganie przepisu z dnia 1 lipca 2023 roku dotyczącego zakazu wyprzedzania samochodów osobowych na autostradach i drogach ekspresowych o wyłącznie dwóch pasach ruchu przeznaczonych dla danego kierunku. Za złamanie zakazu grozi mandat w wysokości 1000 zł i 8 punktów karnych. Statystyki wskazują, że nie każdy zapoznał się już z nowym przepisem.
No to mamy taki pomysł racjonalizatorski na miarę 2023-2024 roku. Kontrolę z wiaduktów, bo więcej widać.
Bo więcej widać, bo można w ten sposób zorganizować sobie więcej punktów kontrolnych.
Mhm.
Bo zwróćmy uwagę, że tak naprawdę na drogach szybkiego ruchu, czyli na ekspresówkach, tych drogach oznaczonych S-ką, na autostradach, my mamy nieprzewidziane punkty do kontroli. To są tylko i wyłącznie miejsca odpoczynku podróżnych, czyli popularne mopy.
Jasne.
Ale na tym mopie wcale nie musi, przed tym mopem wcale nie musi występować ograniczenie prędkości. W związku z tym byłoby niebezpiecznie, gdyby policjant wyszedł z MOP-u na jezdnię, podniósł tarczę do zatrzymywania i z prędkości 140 km na godzinę potrzebujemy około 150 metrów, żeby zatrzymać pojazd. Mając świadomość tego, że mamy hamować. Więc te odległości i szybkości powodują, że kontrole na tych drogach praktycznie są uniemożliwione. Nasi sąsiedzi zachodni przećwiczyli już to od wielu, wielu lat. Ponad 20 lat stosują już tą taktykę, że prędkości na drogach szybkiego ruchu, czy też sprawdzanie odległości między pojazdami prowadzone jest właśnie z wiaduktów, gdzie w żaden sposób nie zagrażają bezpieczeństwu w ruchu drogowym. Nawet jeżeli, zwróćmy uwagę, policjant stoi w żółtej kamizelce, on jest widoczny, trzyma w ręku ręczny radarowy miernik prędkości, to w nas pojawia się taki pewien strach. Zaczynamy skupiać swoją uwagę na tym policjancie, a nie na tym, co się dzieje na drodze. I w tym momencie, gdyby ktoś gwałtownie przyhamował, to my możemy tego nie zauważyć, bo patrzymy na licznik, patrzymy na tego policjanta, czy nie zatrzyma nas, czy nie podniesie ręki do góry. Natomiast jeżeli on to robi z wiaduktu, postawił tam jakieś urządzenie, nie ma tego stresu. Nawet człowiek nie wie, że był skontrolowany, że zostało zarejestrowane przez niego przekroczenie prędkości. Dowie się o tym dopiero za jakiś czas.
Taka niespodzianka tuż przed świętami. Wiadomość, życzenia od policji.